Siemanko, z tej strony Julka
i Blanka. I witamy Was wszystkich serdecznie na naszym kanale
Nasze Life.
Equestrian
I niedawno mieliśmy urodzinki, bo tak się złożyło, że przyjaciółki, wiecie, nie znałyśmy się wcześniej. Przypadek totalny. A między nami jest tylko 2 dni różnicy, rozumiecie? 48 godzin, jak i nie mniej. No i ja jestem starsza 2 dni. No.
Tak, ciągle się tym flexuję.
Nie, to nieprawda. I dostaliśmy takie prezenty.
Na nasze urodziny. I po prostu chciałybyśmy Wam je pokazać. Ja dostałam od moich rodziców taki piękny, bordowy czaprak. On tak naprawdę ma taki kolor malinowy, ale ta kamera tego nie uchwyca. Tutaj ma takie piękne kryształki. No i co?
Miluś mega welurowy.
Tak, co ja mam więcej o nim Wam powiedzieć? No, jest po prostu fajny i ma takie fajne wycięcie. Dobra.
Dobra. Ja dostałam taki piękny czaprak. O, tutaj i tu. I on ma tutaj takie piękne lamóweczki. Tego, moment, pokażę wam z tej strony. Tego kamera nie uchwyca. Tutaj jest niebieska i różowa. No i futerko jest takie milusie. Takie z owczej skóry, piękne. Tutaj to jest całe niebieskie, takie piękne, welurowe, milusie. I jakbyście chcieli taki czaprak, to od środka dla konia nie ma problemu, że jest jakiś szorstki albo coś, bo on jest taki sam milusi i taki welurowy jak ta strona, więc naprawdę bardzo polecam. On się tak prezentuje. I tak, i naprawdę... No.
Polecanko, oczywiście dziękujemy naszym rodzicom za te piękne prezenty i się z Wami żegnamy. Pa!
I prosimy Was o jak najwięcej subskrypcji, Lajków i komentarzy.
Dokładnie.
Wspierajcie nas i bądźcie z nami cały czas. Pa!